Grafik komputerowy to specjalista zajmujący się tworzeniem projektów graficznych z wykorzystaniem różnych programów komputerowych. Praca grafika polega najczęściej na tworzeniu materiałów wykorzystywanych m.in. na stronach internetowych, w aplikacjach mobilnych, materiałach reklamowych, a także tworzeniu wizualizacji, logotypów, banerów, plakatów, okładek książek lub czasopism.
Co tam masz? Pokazuj.
Czekaj. Tak to wygląda dzisiaj.
A tutaj, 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 tutaj.
Tu, tutaj, a proszę bardzo, tutaj wygląda to tak. A po przejściu w ten element,
O, tak trochę.
ok, to, a to
Tak. Też troszeczkę tak.
i tu rozstrzelimy.
Super.
Grafik komputerowy wykonuje zawód z pogranicza twórczości artystycznej i informatyki, dlatego kluczowymi umiejętnościami cechującymi osobę rozważającą tę drogę kariery powinny być kreatywność, zmysł artystyczny oraz znajomość programów graficznych. W zawodzie tym funkcjonuje wiele specjalizacji. Można zostać ilustratorem, grafikiem 3D, projektantem UI UX. Osoba pragnąca rozwijać się na tym stanowisku powinna ukończyć studia artystyczne lub inne kierunki związane z projektowaniem graficznym i sztuką. W tym zawodzie ważne jest nieustanne podnoszenie swoich kwalifikacji i śledzenie trendów oraz nowości w branży. Graficy komputerowi mogą znaleźć zatrudnienie m.in. w agencjach reklamowych, mediach, wydawnictwach czy studiach grafiki.